Mike, Dave, I love you guys, and I cannot wait for you to be a part of our big day.
Kocham was, chłopaki. Nie mogę się doczekać, aż przyjdziecie na wesele.
I mean, wedding day.
Ale brak wam par. Mamy przyjść z laskami? Proszę. Że jak?
Are you insane?
Odbiło ci? Kto umyje lejek do wody?
Yeah, if it's not clean, it's terrible.
Trzeba to robić. Raz prawie złapałem opryszczkę.
Seriously, I thought I got herpes one time.
1, 2, 3, get loose now.
Jesteśmy zabawni.
We're fun dudes.
Nikt tak nie daje czadu na imprezach.
We're the coolest guys at the family event. We'll shape up for you, Jeannie.
Ogarniemy się.
We gotta find the right girls for this.
Trzeba znaleźć przyzwoite laski.
This is for Jeannie. Where do we even go?
Tylko gdzie? Co? Zaraz zrobimy coś odjazdowego.
We're about to do something awesome.
Mike i Dave Stanglowie szukają dziewczyn.
And Dave Stangel are looking for dates for their sister's wedding in Hawaii.
Na wesele na Hawajach.
Those guys are going to take us to Hawaii.
Niech nas zabiorą. Muszą podejść naszej matce i siostrze. Odstrzelimy się jak...
We're gonna look respectable as fuck.
Wychodzą! Zgodnie z planem. Wcale pani nie macam.
Ma'am, I'm not trying to feel up your breasts.
Bohaterze, ocaliłem cię. Żyję, ocaliłem. Poznaj Alice.
Grandma, meet Alice. She's super smart.
Jest mądra. Prowadzę fundusz.
Wow.
We hedge it.
Funduję na pełnej.
We hedge it hard.
Tatiana uczy w szkole.
Tatiana, she's a school teacher.
Wara ode mnie, gnojki. Won, dorośli pływają.
Get out of here. It's Adult Swim.
Z dumą przedstawiam nasze dziewczyny.
Jeannie, I am proud to introduce our wedding dates.
You guys look great together.
Pasujecie do siebie.
Thank you. You're so tiny.
Dzięki. Kawał chłopa.
He's so big. You take all that?
Mieści się?
Oh,
Co to za jedne?
You guys smoking weed?
Jaracie? Pewnie już 9:00. Tam siedzi babcia.
My grandma's right there.
Dać jędzy bucha?
Want a hit?
Wkręciły nas, by pojechać sobie na Hawaje. Teraz ty dajesz. Nie dam się. W dupę. Rusz się. Schodzi? Jak przypalony gofr.
It looks like a fucked up waffle. Like the waffle that the chef would just go, we're throwing that away.
Szef kuchni raczej by go wychrzanił. Spieprzą nam cały weekend. Bądźcie wolne. Naćpałaś się? Będę z tobą szczera.
Dave, I'll be honest with you. I can't continue to wear this horse.
Muszę zdjąć tego konia. Co?
It's those girls.
To przez nie. Właśnie, że przez was.
Girls are the problem. You are.
Stresuję się. Niech się rozluźni.
Could you help us let loose?
A oto skulony pingwin. Wściekły osioł. Zetknięcie otworów to zetknięcie dusz. Randka na weselu.
What's next?
Co dalej?
I'm gonna walk in on mom giving dad a push pop.
Wejdę, jak matka będzie robić ojcu przepych. Czyli?
What's a push pop? It's a sexual term that I just made up.
Zmyśliłem to. Co to jest?
It's a whole hand up an ass, David.
Cała graba w dupie. Dwie graby.
Two hands.
Dwie graby, czysty przepych.